W GREEN CANOE Inspiracje dziś tematyka prezentów, prezentów bożonarodzeniowych. Mam nadzieję, że ten dzisiejszy odcinek pomoże Wam w tegorocznym wyborze prezentów dla ważnych dla Was osób. Mówiąc o prezentach świątecznych, miałam na myśli konkretnie prezenty z klasą i zaraz wyjaśnię, co ja mam na myśli, używając takiego określenia. Dla mnie prezent z klasą to jest taki prezent, który po pierwsze obdarowanej osobie okaże nasze zainteresowanie nią, czyli włożymy jakiś wysiłek w to, żeby dowiedzieć się, co ta osoba lubi, jaki ma gust, co jest jej w danym momencie potrzebne. To może się wiązać z tym, że na przykład bardzo uważnie słuchamy, co mówi nasz mąż, żona, brat, siostra, mama i notujemy sobie na przykład, że komuś by się przydał, nie wiem, portfel albo komuś ktoś marzy o jakimś tam kremie czy biżuterii. To jest właśnie dla mnie taki prezent z klasą, przemyślany, z włożonym wysiłkiem w znalezienie go, oczywiście pięknie zapakowany, no i najważniejsze, dobrej jakości, bo dla mnie ta jakość, nawet właśnie w postaci prezentu, który dajemy komuś, to jest po prostu podstawa. Pomyśleliśmy sobie w redakcji, że w tym odcinku chcielibyśmy pokazać Wam pomysły, nasze pomysły na prezenty z klasą, przekazać pewne idee, które być może pomogą Wam w wyborach. I w trakcie całego naszego odcinka będziecie oglądali strony internetowe, a nawet gotowe produkty odnoszące się do tych kategorii, o których będę mówiła. Mam nadzieję, że to Wam ułatwi wybór. Zaczniemy, słuchajcie, od natury. Dla mnie pomysł z klasą, właśnie bazujący na naturze, to jest strzał w dziesiątkę. Dlaczego? Dlatego, że natura zawsze się obroni. I nieważne, czy to będzie naturalny prezent w postaci własnoręcznie zrobionych słodkości, wypieków pięknie udekorowanych, właśnie z dobrej jakości składników typu miód, dobra mąka, czy jakichś innych składników, ale właśnie tych najlepszych. I to nieważne, czy my sami je zrobimy, czy też kupimy takie słodkości właśnie wiedząc, że obdarowana osoba się z nich ucieszy, bo też jest taka możliwość właśnie, że możemy je kupić, nie wiem, to mogą być pierniczki pięknie zdobione albo jakieś praliny z prawdziwej belgijskiej czekolady. Właśnie takie maleństwa, które są świetne jakościowe i które mogą sprawić, że ta chwilka w trakcie jedzenia ich będzie bardzo fajną chwilą przyjemności.
Jeśli chodzi o naturę, to też z tej grupy właśnie prezentów naturalnych, że tak w cudzysłowie to powiem, mogą być produkty kosmetyczne, właśnie służące do pielęgnacji twarzy, ciała, czyli wszelkiego rodzaju na przykład kremy do twarzy, balsamy, peelingi bazujące właśnie na naturalnych składnikach. I znów możemy je zrobić własnoręcznie, na przykład bardzo łatwo robi się wszelkiego rodzaju peelingi bazujące na cukrze trzcinowym, cukrze kokosowym, soli drobno zmielonej, olejów właśnie wszelakich, pięknie pachnących. Ale możemy te produkty również kupić, bo w tej chwili w Polsce jest bardzo dużo dobrych firm właśnie bazujących na składnikach roślinnych i proponującym kosmetyki wegańskie na przykład. W tej chwili na pewno oglądaliście te propozycje. Myśląc o naturalnych składnikach i takich pochodzenia wprost z natury, mam na myśli również akcesoria takie do domu, dekoracyjne, bo może być takim prezentem na przykład świeca bazująca na woskach naturalnych, na przykład na wosku sojowym. Takie świece nie dość, że przepięknie pachną, bo są zazwyczaj pięknie właśnie aromatyzowane też naturalnymi olejami, nie dość, że bardzo często pięknie wyglądają, bo same w sobie są już dekoracją, to jeszcze właśnie to, że są wykonane z naturalnego składnika, sprawia, że będą takim dobrym prezentem właśnie, z którego na pewno każda obdarowana osoba się ucieszy. Drugą grupą prezentów z klasą, które mam na myśli, to są prezenty biżuteryjne po pierwsze, a po drugie akcesoria związane z tworzeniem wizerunku. Biżuteria wiadomo, kolczyki, bransoletki, jakieś naszyjniki, łańcuszki, broszki, takie maleńkie właśnie elementy, które gdzieś każda z nas, z kobiet może wykorzystać do tego, po pierwsze, żeby ładniej wyglądać, po drugie, żeby się lepiej poczuć. Możemy oczywiście tą biżuterię kupić w sklepach takich, które są powszechnie dostępne. Bardzo dużo jest przecież jubilerów, znanych marek, ale ja jednak pokusiłabym się o poszukanie biżuterii autorskiej na przykład, albo artystycznej. Poszperałabym, wyszukując takie elementy biżuteryjne, które nie są powszechnie spotykane, żeby to rzeczywiście był prezent dedykowany tak jeden na jeden dla tej jednej, jedynej kobiety. Myślę, że taki właśnie prezent wyjątkowy, wyszperany, wyszukany dla obdarowanej osoby bardzo ją ucieszy. Jeśli chodzi, słuchajcie, o akcesoria, dwa rodzaje mogą być. Dla kobiet na przykład torebki.
To jest, jeśli tylko znamy dobrze osobę, którą chcemy obdarować, jeżeli wiemy, jakiej ona torebki szuka, albo na przykład usłyszeliśmy, że czegoś na przykład kamelowego ostatnio szukała, małego kuferka albo, nie wiem, małej listonoszki, to myślę, że taki właśnie prezent też będzie strzałem w dziesiątkę. Oczywiście pierwsza rzecz, jakość. Ta torebka musi być dobrej jakości. I teraz bez względu na to, czy ona będzie ze skóry naturalnej, czy też będzie ze skóry ekologicznej, powinna być po pierwsze pięknie wykonana, dobrze odszyta, tak żeby mogła posłużyć długie lata. W przypadku mężczyzn zaś takim prezentem na przykład może być solidny skórzany pasek, przepięknie zapakowany, albo zegarek, ale zegarek nie byle jaki. Znowu namawiam do sięgania po rzeczy, które nie są powszechnie dostępne. Nie wiem, czy pamiętacie, na Green Canoe kiedyś pokazywaliśmy pracownię, która właśnie robi zegarki ręcznie robione, z drewna. Przepiękne. To są, słuchajcie, małe dzieła sztuki. I myślę, że taki prezent podarowany ukochanemu mężczyźnie będzie wyrazem po pierwsze dużej Waszej miłości, po drugie dobrego gustu, po trzecie właśnie będzie prezentem z klasą, bo tego typu zegarki można zamawiać jeden na jeden na indywidualne zamówienia, na przykład też z grafiką w środku. Trzecią grupą prezentów z klasą, o których chciałabym opowiedzieć, będą prezenty związane z domem, czyli akcesoria związane z wystrojem wnętrz. Oczywiście podarowane tym osobom, które są żywo zainteresowane tą tematyką i które lubią dbać o własne przestrzenie domowe. I daleko nie szukając, słuchajcie, pierwsza rzecz, która przychodzi mi na myśl, dlatego że Wy ciągle o to pytacie. Asiu, skąd masz doniczki? U mnie w domu akurat są to osłonki na doniczki tak naprawdę, ceramiczne, przepięknie żłobione z emblematem Lenebier, bo to jest akurat ta firma. I bardzo proszę, macie w tej chwili namiar na sklep, w którym takie doniczki kupicie. Osłonki na doniczki albo na piękne podstawki na świece na przykład. To są właśnie takie prezenty, które w każdym domu na pewno się sprawdzą. I doniczka, jeśli jest sama w sobie już dekoracją, ucieszy niejedną obdarowaną osobę. Drugim pomysłem takim, jeśli chodzi o wnętrza i właśnie o rzecz, którą możemy komuś podarować, jest ramka na zdjęcie. Najlepiej, żeby ona była albo bardzo związana ze stylem wnętrza, w którym mieszka nasza obdarowywana osoba, albo by była neutralna na tyle, że będzie pasowała do każdego wnętrza. Na przykład takimi ramkami są gładziutkie ramki złote, które doskonale sprawdzą się we wnętrzach klasycznych, ale też i tych bardzo nowoczesnych, czy wręcz nawet minimalistycznych.
Do wnętrz klasycznych, takich bazujących właśnie, odnoszących się właśnie do klasycznych kształtów czy form, fajnym prezentem będzie jakaś mała rzeźba, dekoracja, to może być, nie wiem, ala koralowiec, albo jakiś element dekoracyjny typu rzeźba w postaci skrzydła, pióra. To są takie motywy, które bardzo często można spotkać. Ja uważam też, że bardzo dobrym prezentem jest kryształ. Zawsze. Elementy kryształowe, na przykład karafki chociażby. To będzie taki prezent, który również będzie pasował do każdego wnętrza. I jeżeli wybierzemy jeszcze do tego taki kształt, który jest na tyle neutralnym właśnie, że odnajdzie się w każdym wnętrzu, to możecie być pewni, że na pewno obdarowana osoba będzie z takiego prezentu zadowolona. A jeśli nie osłonka na doniczkę jednak, nie ramka, nie element dekoracyjny czy rzeźba i nawet nie ta karafka kryształowa, to być może prezentem z klasą odpowiednim dla Waszej obdarowywanej osoby będą akcesoria związane z rytuałem picia kawy czy herbaty. I to na przykład mogą być wszelkiego rodzaju naczynia do tego służące, czyli nie wiem, filiżanki albo w ogóle cały jakiś zestaw służący do parzenia kawy na przykład. To mogą być wszelkiego rodzaju imbryki, to może być nawet pyszna jakaś fajna kawa ściągana, nie wiem, z drugiego zakątka świata. W tej chwili już jest bardzo łatwa dostępność, pięknie zapakowana właśnie na przykład z jakimś porcelanowym elementem. Myślę, że jak poszperacie, to znajdziecie dużo takich propozycji. Jeżeli wiecie, że ktoś na przykład kocha właśnie wszelkiego rodzaju herbaty, na przykład zielone, to też można taką herbatę już dziś znaleźć, czy właśnie specjalne imbryki do parzenia. Trzymam kciuki, bo jestem pewna, że jak ruszycie na łowy w internet, to na pewno coś cudownego wynajdziecie. Internet w tej chwili daje nam tak ogromne możliwości właśnie szperania, wyszukiwania różnych ciekawych rzeczy, że grzechem byłoby nie wykorzystać właśnie tego faktu. Ja na przykład wynajduję też w necie bardzo dużo propozycji związanych już tak stricte z designem. I to jest kolejna moja propozycja na prezent z klasą. Jeżeli wiecie, że osoba, którą chcecie obdarować, zwraca dużą uwagę na design, na grafikę, interesuje się sztuką, to warto sięgnąć właśnie po takie prezenty, które no, będą pokazywały, że zauważyliście to i że ten prezent był przez Was wyszukiwany. Mogą być to wszelkiego rodzaju plakaty, wszelkiego rodzaju ilustracje, może być to nawet jakiś obraz, jeżeli wiecie, że dana osoba lubi malarstwo. Mogą to być nawet ubrania, ale właśnie na przykład dobrze zaprojektowane z jakimś fajnym motywem graficznym z przodu.
I mam tu na myśli każdą stylistykę, bo jeżeli wiecie, że na przykład ktoś mieszka we wnętrzu bardzo skandynawskim w wyrazie, albo bardzo prostym, albo lubi stylistykę lat 60. czy 70., to w internecie właśnie nawet w Polsce jest sporo takich firm, które w tej stylistyce tworzy właśnie plakaty, ubrania, jakieś elementy, małe akcesoria do domu. To samo ze stylistyką klasyczną, czy właśnie do takich wnętrz bardziej sielskich. Myślę, że ta grupa prezentów, właśnie takich związanych ze sztuką, z dobrym wzornictwem, to będzie grupa właśnie prezentów z klasą, z których się sporo osób na pewno ucieszy. Ja bym się na pewno ucieszyła. I na koniec już, bo nie możemy zapomnieć o naszych milusińskich, warto porozmawiać też i tak zastanowić się nad tym, co warto podarowywać dzieciom. To jest zawsze trudny temat tak naprawdę, bo żyjemy w tej chwili w takich czasach, że nasze dzieci mają bardzo dużo. To nie są takie czasy, nie wiem, naszych dziadków, tak, gdzie nic nie było tak naprawdę, że te dzieci nie miały dużo zabawek. My mieliśmy ich już więcej, a nasze dzieci mają ich już czasami wręcz za dużo i są przebodźcowane. Więc wybierając prezent dla syna, córki, siostrzeńca, chrześniaczki, warto zastanowić się nad tym, co ten prezent będzie niósł ze sobą. Ja bardzo lubię kupować jako prezenty świąteczne dla dzieci gry planszowe. Z tego prostego powodu, że one później pozwalają mi na to, żeby z dzieckiem jeszcze nawiązać kontakt i spędzać z nim czas właśnie przy tej zabawce. Budować relacje, ucieśniać właśnie, ścieśniać te relacje rodzinne. I też często jest dużo gier bardzo dobrze wykonanych, przemyślanych, które gdzieś dziecko rozwijają wewnętrznie. Oczywiście nie unikniemy, żyjemy w takich czasach, gdzie dostęp do komputerów, tabletów, smartfonów jest już tak powszechny, że te dzieci bardzo często z nich korzystają, ale ja jednak będę bardzo mocno Was namawiała do tego, żeby wyciągać dzieci z tego świata internetowego, a spędzać z nimi sporo czasu. Właśnie uważam, że nic dziecku nie daje takiego dobrego jakby ładunku pozytywnego jak czas spędzony razem z rodzicem. Planszówki, książki, jakieś gry interaktywne to są właśnie takie prezenty, które pozwolą nam, ułatwią na te budowanie więzi. A drugą grupą prezentów, chyba głównie do dziewczynek kierowanych tak naprawdę, mogą być prezenty związane z dekoracjami, czy właśnie z jakimiś pluszakami, postaciami z bajek, ale uwaga, znowu prezenty z małych pracowni, z małych manufaktur polskich. W tej chwili widzicie przykłady, co można kupić dla dziewczynki, czy do pokoju właśnie dziecięcego. Warto się wcześniej tylko upewnić, co naszemu dziecku się podoba, jakie ono lubi kolory. Może jest jakaś postać właśnie z bajki, albo jakaś postać na przykład, jeśli chodzi o zwierzęta, o której nasze dziecko marzy.
I ostatnim moim pomysłem, jeśli chodzi o dzieci, są akcesoria rozwijające zdolności manualne i wciągające dziecko w taki świat artystyczny. Mam tu na myśli wszelkiego rodzaju farbki, farby, mazaki, kredki, sztalugi. Często nawet można spotkać zestawy albo samemu je stworzyć, tak? Zestaw młodego malarza. I nawet jeśli to nasze dziecko nie wykazuje na początku ani zdolności, ani chęci jakichś większych do malowania, to myślę, że trzeba chociaż szansę mu dać i pokazać w ogóle ten świat. Ja pamiętam, że jak nasz syn był jeszcze małym chłopcem tak naprawdę, bo miał kilka lat, kupowaliśmy takie książki, gdzie krok po kroku pokazane wręcz było, jak, nie wiem, narysować, namalować kotka albo drzewo właśnie. I akurat na świeżym powietrzu my właśnie ze sztalugami, z farbami bawiliśmy się, albo rolkę papieru na trawie takiego ogromnego rozwijaliśmy i właśnie Leo mógł sobie tam malować. Myślę, że to jest bardzo ciekawy świat, który gdzieś rozbudza w naszych dzieciach wyobraźnię, pozwala im dostrzegać o wiele więcej niż właśnie znajdą w internecie, o którym mówiłam. Mam nadzieję, kochani, że te dzisiejsze propozycje, o których opowiedziałam, konkretne produkty, które Wam pokazaliśmy, jeszcze pod spodem, żeby Wam to ułatwić, znajdziecie po kolei linki do wszystkich sklepów, które były pokazane w trakcie filmu, do tych produktów, które były pokazane. Mam nadzieję, że będzie to dla Was duże ułatwienie i że same grupy prezentów, o których mówiłam, staną się być może dla Was inspiracją, że pomogą Wam właśnie w tym roku wybrać jakieś ciekawe prezenty dla Waszych najbliższych. Dla mnie prezent z klasą to jest prezent, który został kupiony dla tej konkretnej osoby z myślą o tej konkretnej osobie. Prezent super jakościowy, prezent wyszukany, a nie taki, który był kupowany w ostatniej chwili w markecie typu zestaw kosmetyków, no bo coś trzeba dać. Myślę, że to jest trochę okazywanie braku szacunku tej drugiej osobie i że jeżeli naprawdę już chcemy kogoś obdarować, to przygotujmy się do tego i pokażmy tej osobie, że jest dla nas na tyle ważna, że poświęciliśmy swój czas, żeby znaleźć właśnie tą jedną fajną rzecz, która wydaje nam się, że przyda jej się, będzie jej się podobała. Trzymam bardzo mocno za Was kciuki, za tegoroczne zakupy i będę się już żegnała. Nie na długo, bo my tradycyjnie widzimy się dosłownie za kilka dni. Do usłyszenia, pa pa!